Witajcie kochani na, kanale, na kanale Gosiowy Świat. E, przedstawiam Wam dzisiaj kolejny filmik e, z albumem, który wykonałam. Tym razem jest to album folio, tylko taki dość duży. Dawno już nie wykonywałam żadnych albumów folio. Trafiłam na tutorial, jak zrobić taki album na kanale u Rosy Kelly i na pewno Wam gdzieś tutaj podlinkuję ten film, ten tutorial, w którym ona pokazuje, jak zrobić ten album. Album jest no, bardzo fajny. W wykonaniu jest prosty, najwięcej czasu schodzi na, na oklejenie go. Ale mam mnóstwo skrytek. Czekajcie, ja wstanę. Nie będzie trochę mój cień. Zaraz zobaczymy. Spróbujemy zrobić tak, żeby go było mniej. Dobrze, troszkę pokombinowałam z światłem. Troszkę będzie mój cień padał, bo mamy światło dzienne i mamy lampkę. Ale może nie będzie to aż tak przeszkadzało. Chciałam Wam pokazać, jak ten album wygląda. Ten album ma mnóstwo skrytek. Jest naprawdę bardzo fajny. Jest dość gruby, bo raz, że zrobiłam go na wysokość piętnaście i pół na dwadzieścia jeden centymetrów, a jest gruby, no prawie na cztery centymetry. No i zacznijmy. Jest prosty, wiadomo, nie można do niego do środka dać zbyt wielu ozdób, bo, bo nam tutaj urósł bardzo, a, a wiadomo, dojdą jeszcze zdjęcia. A tych zdjęć on pomieści naprawdę sporo, około może nawet pięćdziesięciu, sześćdziesięciu. Otwierane jest tutaj na magnesik. Wygląda tak, oczywiście tu wszędzie zostawiałam miejsca na zdjęcia, czy dwa mniejsze, czy jedno większe, także tutaj to już, to już zależy. I tak otwieramy je w ten sposób. Tak samo miejsce na zdjęcie. Life is beautiful i tutaj ptaszek, to jest stempelek. Tutaj mamy stempelek ważki. I otwieramy w ten sposób i jeszcze się będzie otwierał w ten sposób. Ale zacznijmy od tej środkowej klapki. Także jest naprawdę duży, zobaczcie. Naprawdę jest spory. E, tutaj mamy motylek, tutaj mamy mały tak. E, otwieramy tą flapkę. Otwieramy tutaj do góry. Tutaj mamy dwa miejsca na zdjęcia. Tu troszkę zmieniłam. W tutorialu było to troszkę inaczej. Ja zrobiłam w ten sposób, bo mój album jest troszeczkę krótszy niż ten, który pokazywała Rosa Kelly. I tutaj mamy tak, i to są wszystko miejsca na zdjęcia.
Także mówię, tu wejdzie całe mnóstwo zdjęć. Te zdjęcia zakryją papier, zostaną tylko te ozdobne kwiaty. Ja bardzo lubię ten papier, leży u mnie już jakiś czas. Dobrze, jedźmy dalej, bo zgubiłam wątek. <laughs> Kolejny, kolejna klapka, otwierana też na magnesik, w tą stronę, w tą stronę. I tutaj mamy wodospad. Ja wodospadu nie ozdabiałam, bo tutaj są wszędzie, wejdą zdjęcia. I na końcu mamy kieszonkę i tagi. Także tak się prezentuje. Naprawdę album jest fajny, jest naprawdę bardzo efektowny i naprawdę pomieści bardzo, bardzo dużo zdjęć. I na tym mi zależało najbardziej. I teraz jeszcze tak, otwieramy w dół. Tutaj mamy też miejsce na zdjęcie. Otwieramy w górę. Kolejne miejsce na zdjęcie. I tutaj mamy kieszonkę, a w kieszonce jest książeczka też z miejscami na zdjęcia. Także naprawdę ten album pomieści bardzo, bardzo dużo zdjęć. I tutaj mamy kolejną tą malutką flapkę. Tutaj na górze włożyłam tylko dwa tagi. Tutaj jest motylek, yy, pokolorowany glossy accent, podobnie jak ten. No i tutaj mamy tą flapeczkę, ona się otwiera. I tutaj też mamy wodospad na mniejsze, węższe zdjęcia, takie instagramowe. I tutaj napis Everyday. Także naprawdę jest album bardzo pojemny, pomieści bardzo, bardzo dużo zdjęć. I prezentuje się w ten sposób, żeby go można było wsunąć na półeczkę. Także mam nadzieję, że Wam się podoba. A tu jest jeszcze motylek, bo mi się podoba bardzo. Jest bardzo zmyślny, bardzo, yy, bardzo fajne folio. Bardzo chłonne, ale bardzo, bardzo fajne. Także polecam Wam tutorial Rosy, Rosy Kelly. A Wam na dziś dziękuję. Zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!